Strzeż się grobu pradawnego.
Wszędzie czyha coś strasznego.
Bóle, zjawy, trucizny rzeka.
W cieniach jeszcze więcej czeka. Orszak zmarłych, żądny walki.
Tnie intruzów na kawałki. Jeśli żyć ci będzie dane.
Skarby znajdziesz nieprzebrane. Klątwa Naxxramas. Przygoda w Hearthstone.
Hej, hej, witam was w kolejnym odcinku z Nexa. Teraz, po pokonaniu Szafirowca, Szafirona, no dobra, niech będzie Szafirona, zostaje nam taki pan, co nam cały czas dogadywał przez cały dodatek z Naxxramas. Wiecie, o kim mówię.
Następna walka nie będzie łatwa. Podobno przeciwnik jest wszechpotężny i bardzo przystojny.
Kel'Thuzad, ostatnia bitwa. Pamiętaj, Kel'Thuzad nie gra czysto. Lodowy pocisk. Zadaje 2 punkty obrażeń wrogiemu bohaterowi i go zamraża. Czyli broni odpadają. Spróbujemy Huntera. Spróbujemy Huntera, no co? Dobrze powiedziałem. Łotr nie, bo nas zamrozi. Chyba że jeszcze mag zostanie w obwodzie. Na ratunek. Dręczenie strun. Robienie nastroju.
Rexxar kontra Kel'Thuzad!
Kel'Thuzad.
W końcu się spotykamy.
Kel'Thuzad.
Niech rozpoczną się łowy.
Też się miło widzieć.
Odważne słowa jak na zwierzynę.
Ha, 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 ha. Zobaczymy. O Jezu. O, drożyzna wpadła. Co? Chyba go pojebało.
Gotowe.
Co za dydol.
Zamrożę ci krew w żyłach!
Zamknij ryja.
Gotowe.
Pęk. Muszę ci tą tarczę zbić, frajerze.
Fajnie, że ma te kościotrupy, to się uleczę. Świnia! Co jest? Pan Sierściuch. To kot Kel'Thuzada. What? <laughs> Ale hamuwa. Nie w pana Sierściucha!
Potępieni czekają na rozkazy.
Dobrze. No, nie fajnie. Kurwa. No co za fiut, no.
To ja spuściłem.
Dobra. Dawaj mi życie. O, jebany.
Co trzeba robić?
Kurwa, jeszcze to gówno. No jest nie za fajnie. Kurwa, no. 3, 4, 5. Tak mi będzie brakować obrażeń. Chujnia straszna. Może lepiej. Muszę zbić to kurwa gówno. Dobrze, boom. O to chodzi. Tylko że mam 19 życia. To jest już nie fajna wiadomość.
To ja spuściłem.
5.
Moja tura kończy się teraz! Moi stronnicy, przyzywam was!
Kurwa, o co chodzi? Co ja ci kurwa takiego zrobiłem? Ale chujnia. Też muszę go sobie stawić. Ale Lipton, ja pierdolę. Psy na pomoc. Kurwa! Co za chujowa talia.
Jeszcze powrócę!
Tak mnie zamrozi.
Niechaj przemówi do mnie ból.
Co? Dobrze. Dobrze, dobrze.
Za Kel'Thuzada!
To trzeba rozjebać.
Widzę cię.
Gotowe.
Cicho może. No nie, jak tak będziemy się bawić, to nie wygramy. Kurwa. Dobra, mam pułapkę. Można coś kombinować.
Niechaj przemówi do mnie ból.
Można coś kombinować. Okolita bólu.
Gotowe.
Co trzeba robić?
Yeah. Coś się będzie robić. Nie!
Pętam twoją nędzną duszę.
Ale kurde, go ograłem. O! Co jest? Ale chujnia. Muszę dwa te ptaki wystawić, żeby sobie dobrać kartę. Tidius. Okej. Dobra. Czyżbym to wygrał? Ja wygrałem, wygrałem! <laughs> Haha. Chyba. Ta, wygrałem. Jeszcze ma. O kurwa, mi dobiera karta, karta. Raz, dwa i Kel'Thuzad, papa.
Jest jeszcze tryb heroiczny.
Woohoo! Pokonano Kel'Thuzada. Cień z Naxxramas odblokowany. O, taka sata karta, ale gdzieś tam może będzie grana. I dostajemy legendarkę Kel'Thuzada. Pyja. Odblokowany Kel'Thuzad. Fajnie wygląda, ale na koniec każdej tury przyzwij wszystkich przyjaznych stronników, którzy w niej zginęli. Nie no, słabe. I wyzwanie klasowe Paladyna. Czyli jeszcze nam zostanie... O, co to się robi? Jeszcze dostanę coś. Oczyszczono Naxxramas. Print screen. Haha. <laughs> Zajebisty ten kod jest. Ja wam dziękuję za uwagę i tym zabawnym akcentem kończymy już nasze zmagania z bossami i innymi takimi różnymi rzeczami. Oczyściliśmy sobie Naxxramas, jeszcze zostanie wyzwanie klasowe Paladyna, ale to już w następnym odcinku, do którego was serdecznie zapraszam. Trzymajcie się, pa pa.